Hej, ja jestem Arhimonde i witam was na serwerze pvp.iq.pl. Zagram sobie dzisiaj na drugi odcinek na operacji blokadzie. Ja już zbieram do gry, nie będę przedłużał, ponieważ ja tutaj nie grałem za bardzo po ostatnim odcinku. Grałem na Wojownicy vs Potwory, żeby nabić sobie trochę, bo zbieram tam raz na ostrze, raz na krowę i tak dalej, więc teraz zbieram na krowę. Jesteśmy w drużynie Red. Szybko musimy zdobyć swoje itemy. No dobra, szybko, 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 aby nie wystąpił zaraz jakiś głupi lag. O Jezu, znowu. Yeah, dostałem, zabiłem go. Wiecie o czym? Tak, zabiłem go? Nie. Nie wiem. Może i zabiłem. Dobra, mamy jakieś tu itemki już. Ile mamy mieczyk? Ostrość 2. Ostrość 4 weźmiemy. Miksturka siły, miksturka siły. Dobra, dwie mikstury siły, no to możemy już co nieco pozabijać. A i tutaj, czekaj, tu? Nie. Ja lecę tutaj szybko, zobaczę, bo... O no, już stoi tam. O, ocelot. Gracz się i ucieka. Tchórz. Strzał mi brakuje, fuck. Będę gonił go. Dobra, zginął. Teraz trzeba zejść drzewa jak małpa. No nie udało mi się, bo straciłem życie, ale małpo byłem przez chwilę może. A jeszcze raz wam złożę wszystkiego najlepszego z okazji tych świąt wielkanocnych. Myślę, że bardzo oczekiwaliście na nie. Jak tak, to ja również. Miłych, wesołych, pogodnych i tak dalej, i tak dalej. Byście byli weseli, żeby nie było wam smutno. Wypiłem sobie od razu dwie miksturki przez przypadek, drugą też. Dobra, kto mu chce? Nie, zginę, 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 tak. Jeszcze spadłem tu. Bym miał gorszy ten. Wow, 16 życia. Ktoś nas poważnie niszczył, chyba ten ocelot. No chyba, że nie patrzyłem na życie i naszej bazy i wtedy to zleciało tak szybko. Wow, niszczymy wełnę. Miecz by się przydał, bo jak bez miecza, to idę sam zginę. No dobra. Dobra, może mam jakiś taki pomysł, że pójdziemy tam po żelazo w tym odcinku. Wykopiemy, może tam dostaniemy jakieś koksowe itemy. Takie wypasione. Bo teraz jakby Ktoś mnie spotkał, to by mnie w pięć razy uderzył, ja... Ej, czy widzicie? AFK. A bo to nasz, czy... Chodź tu. A, mam taki pomysł, że zniszczymy jeszcze redstone, wam pokażę. Zniszczę, postaram się zniszczyć wszystkie bloki, o ile mnie nikt nie zabije. O, wbił i... Leżymy. Spadaj. A, pół serca, pół serca, niszczę. Co dostamy? Aha, dobra, spodnie, słabo, słabo. 2,5 serca. Zostaw trochę żelaza, bo ja muszę widzom pokazać. O, też mam miecz, ale dobra, to miecz dostałem. Ale miałem bardzo mało życia i to mnie właśnie tutaj zmartwiło. Tak, to może bym dał radę mu. Ale jak miałem tam 2,5 serca, to cienko by było. Mamy Ender Pearl, już jest bardzo dobre, my tam wtargniemy. Takim cichaczem. Dobra. Tu mamy ostrość, ostrość i mamy ostrość 4. Czekajcie, ja tu zrobię chwilowe cięcie i zaraz przyjdę. Ja już jestem, ale nasza baza została zniszczona. Fuck, no to ja tu z wami będę się widział po cięciu, kiedy już będę na drugiej ręce. Wow. A więc cięcie. Jestem już po cięciu, znowu baza red, znowu. Taką. Może tym razem nam się poszczęści. Niestety już jak przybiegłem, musiałem tam biec na chwilę do kolegi, bo przyszedł do mnie, ale na razie powiedziałem, że na razie nie wyjdę. Co ja chciałem powiedzieć? Jak przyszłem właśnie, to już tej gry gra się właśnie zakończyła. Jaka to mikstura siły. Ale miałem Ender Pearl i w taki sposób przegrać. Mam tu jeszcze chyba wojownika, ale wojownik i łucznik. No to jest taka podstawowa klasa, którą od razu odblokujecie. Kilaura, kilaura, kilaura! No nie, no zaraz ja z cheaterem nie będę grał, bo z cheaterem się słabo gra. Dobra, niszczę.
Co dostałem ostrość 3. Oj, ktoś nas niszczy. Niszczył czy niszczy? Niszczył, dobra. Jej, zabiłem przeciwnika. Drugiego już w tym odcinku. Aha. I mamy wroga. Właśnie. Chodź tu, ty. Czuję się, jakbym swojego kota biegał z nim. No biegnij, mój Steve'ie głupi. Gdzieś tu w las. Dobra, i z mojej strony to było na tyle. Nie udało mi się dokończyć tej drugiej gry, ponieważ nie chce już mi się tutaj grać, ponieważ gram już też sporo też tutaj, a więc z mojej strony to by było na tyle. Raz przegraliśmy, nie uda nam się wygrać, ale ja się z wami żegnam i jeszcze raz wam życzę wesołych świąt, bardzo pogodnych i tak dalej. Do zobaczenia i cześć!